Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie. Spraw kryminalnych, jak sami wiecie, niestety jest całe mnóstwo. Nie o wszystkich mówi się głośno. Nie wszystkie zyskują duży, czy w sumie jakikolwiek rozgłos. Czasami zdarza się, że czas mija i wydaje się, że dana sprawa nie znajdzie już rozwiązania, że winny nie poniesie konsekwencji. W takich przypadkach bliscy ofiar nie wiedzą, co się tak naprawdę stało, nie mogą pożegnać ukochanej osoby i cały czas towarzyszy im niepokój i ból. Czasami jednak sprawca zostawia po sobie ślad i choć nie od razu, to finalnie właśnie on doprowadza do schwytania winowajcy. Rozwój technologii i wszechobecne kamery na szczęście nie sprzyjają sprawcom. A czasami okazuje się, że rozwiązanie jednej sprawy jest dopiero początkiem. Zapraszam do wysłuchania. Morgan Dana Harrington urodziła się dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Charlottesville w stanie Virginia. Jej ojciec Dan był lekarzem, a matka Jill pielęgniarką. W przeciwieństwie do swoich rodziców, którzy byli raczej umysłami ścisłymi, Morgan była artystyczną duszą. Uwielbiała sztukę i muzykę. Dziewczyna była energiczna, wesoła i bardzo ambitna oraz zdolna. W dwa tysiące siódmym roku w trybie przyspieszonym jako jedna z najlepszych uczennic ukończyła liceum. Następnie została przyjęta na Uniwersytet Virginia Tech w mieście Blacksburg. Studiowała pedagogikę i w przyszłości chciała zostać nauczycielką. Dzieliła wówczas mieszkanie studenckie z jedną współlokatorką, ale dziewczyny nie zdecydowały się zamieszkać w miasteczku uniwersyteckim. Morgan była bardzo związana ze swoją rodziną. Odwiedzała swoich rodziców praktycznie co tydzień i regularnie rozmawiała z nimi przez telefon. Sobota siedemnastego października dwa tysiące dziewiątego roku był dniem, na który Morgan czekała od dawna. W planach miała wybrać się ze swoimi trzema koleżankami na koncert Metalliki. Mówiła o tym od bardzo dawna, a bilet czekał już przypięty na drzwiach lodówki. Dwudziestolatka była podekscytowana, że w końcu zobaczy jeden ze swoich ulubionych zespołów na żywo. Najpierw jednak odwiedziła swoich rodziców, którzy mieszkali wówczas w mieście Roanoke i dopiero stamtąd ruszyła w kierunku Charlottesville. Widowisko odbywało się w hali John Paul Jones, która znajdowała się na terenie kampusu Uniwersytetu Virginia.
Tuż przed rozpoczęciem koncertu Morgan powiedziała swoim znajomym, że musi iść do toalety i że zaraz wróci. Aczkolwiek minęło kilkanaście minut, a kobiety nadal nie było. W końcu przyjaciółki postanowiły zadzwonić do Morgan. To połączenie zostało wykonane o dwudziestej czterdzieści osiem. Morgan odebrała i oznajmiła, że jakimś sposobem wyszła poza teren hali i ochroniarze nie chcą jej wpuścić z powrotem z uwagi na panujące procedury, które zakazywały ponownego wstępu na teren hali. Morgan dodatkowo nie miała przy sobie biletu, bo zostawiła go w kieszeni kurtki, która cały czas znajdowała się w środku. Mimo wszystko stwierdziła, żeby dziewczyny się o nią nie martwiły i dobrze się bawiły, bo ona sobie poradzi i po prostu będzie się już kierować w stronę mieszkania koleżanki, w którym wszystkie miały zatrzymać się na noc. Jeśli słuchacie tego odcinka na YouTube, to teraz na ekranie pojawi się mapka, która pomoże nam wspólnie prześledzić późniejsze kroki Morgan. Około dwudziestej pierwszej dziesięć kobieta przeszła przez parking obok auli uniwersyteckiej i zaczęła kierować się w stronę Lanningham Field, gdzie była widziana niecałe dziesięć minut później. O dwudziestej pierwszej trzydzieści Morgan znajdowała się już na ulicy Copley Street Bridge, gdzie próbowała złapać taksówkę lub znaleźć inny środek transportu, aby dostać się w miejsce noclegu. Był październik, a kobieta zostawiła swoją kurtkę na koncercie. Świadkowie zeznali potem, że widać było, że jest jej zimno. Dodatkowo wydawała się być zagubiona i zdezorientowana. Na twarzy miała ranę, która lekko krwawiła. Przyjmuje się, że Morgan mogła upaść w drodze do toalety i wówczas się zranić. Jest to również możliwe, że kobieta była pod wpływem alkoholu i to dlatego znalazła się poza terenem hali. Mogła błądzić w poszukiwaniu łazienki, upaść i być wtedy już tak skołowana, aby wyjść przed budynek. Przyszła mi też tutaj do głowy pewna myśl, mianowicie jak ważne jest to, aby trzymać się razem podczas wieczornych wyjść. Często pod nosem śmiejemy się z tego, że kobiety do toalety zawsze chodzą grupami, ale wbrew pozorom jest to dość pomocne. Plotki plotkami, ale sprzyja to także bezpieczeństwu. Jeśli wychodzimy razem, nie powinniśmy się rozdzielać i tak zorganizować powrót, aby nikt nie wracał zupełnie sam. Niby prosta zasada, ale ta historia po raz kolejny potwierdza, jak bardzo jest ważna. I myślę, że przy okazji tego podcastu warto to również podkreślić. Niestety po tym, jak Morgan była widziana w pobliżu skrzyżowania, ślad po niej zaginął. Nikt później nie miał już z nią kontaktu ani nie została przez nikogo dostrzeżona.
Gdy następnego dnia Morgan nie pojawiła się w domu rodzinnym, a jej telefon nie odpowiadał, rodzice zaczęli się martwić. Kiedy otrzymali wiadomość, że na parkingu na Lanningham Field znaleziono jej torebkę oraz telefon, wiedzieli już, że stało się coś złego. W torebce znajdowały się dokumenty kobiety, a z jej telefonu ktoś wyciągnął baterię. Morgan została uznana za osobę zaginioną i rozpoczęto poszukiwania. Zgłosiło się około dwóch tysięcy wolontariuszy. Rozwieszano ulotki, szukano w okolicach uniwersytetu. Co więcej, Metallica opublikowała film z prośbą o kontakt wszystkich, którzy mają jakiekolwiek informacje w tej sprawie, nawet takie, które wydają się być błahe. Funkcjonariusze sprawdzali nagrania z kamer, poprosili też uczestników koncertu, aby przejrzeli swoje prywatne filmy z tego dnia, biorąc pod uwagę, że ktoś mógł zarejestrować Morgan przypadkiem. W końcu wyznaczono również nagrodę w wysokości stu tysięcy dolarów za informacje, które mogłyby doprowadzić do rozwiązania tej sprawy. Metallica dodała do tej puli pięćdziesiąt tysięcy dolarów. I choć zgłosiło się wiele osób z różnymi wskazówkami, to śledztwo nie poruszyło się do przodu ani o centymetr. Nie znaleziono ani Morgan, ani żadnego tropu, który śledczy mogliby podjąć. W listopadzie odnaleziono koszulkę, którą Morgan prawdopodobnie miała na sobie w dniu zaginięcia. Była to koszulka zespołu Pantera, którego Morgan także była wielką fanką i którego lubiła słuchać. Bluzkę znaleziono rozwieszoną na krzakach przed jednym z budynków mieszkalnych w samym środku kampusu uniwersyteckiego, około dwóch i pół kilometra od hali, w której odbywał się koncert. Sposób, w jaki została rozłożona, sugerował, jakby ktoś specjalnie położył ją tam na pokaz, jakby była ona jakimś trofeum. Dwa miesiące później do domu państwa Harrington zadzwonił telefon. Odebrał go ojciec Morgan. Po drugiej stronie słuchawki był dziennikarz, który spytał, czy mężczyzna skomentuje odnalezienie ciała jego córki. Zapadła głucha cisza. Niestety w taki właśnie sposób ojciec dowiedział się, że policja odkryła szczątki Morgan. Śledczy nie zdążyli nawet oficjalnie poinformować rodziców dziewczyny. Morgan została znaleziona przez rolnika, który odkrył jej ciało na terenie swojej własnej farmy, choć w dość odległym zakątku. Jego działka znajdowała się około szesnastu kilometrów od hali, w której kilka miesięcy wcześniej odbył się koncert Metalliki. Były to rozległe pastwiska, pola uprawne oraz tereny zalesione. Szczątki były ukryte w wysokiej trawie, niedaleko strumienia.
Rolnik dostrzegł je, bo siedział akurat na traktorze i widział wszystko z góry. Początkowo, gdy zobaczył coś w trawie, pomyślał, że to martwy jeleń, lecz gdy podszedł bliżej, zauważył ludzką czaszkę. Wtedy natychmiast zadzwonił na policję. W pobliżu ciała nie zlokalizowano żadnych ubrań, biżuterii czy innych rzeczy, które mogły należeć do ofiary. Farma znajduje się w pewnej odległości od drogi, więc funkcjonariusze doszli także do wniosku, że osoba, która porzuciła tam ciało, musiała dobrze znać te okolice. Stan zwłok nie pozwolił na określenie przyczyny zgonu. Obrażenia wskazywały jednak na to, że atak był brutalny. Kości Morgan były roztrzaskane na kawałki. Kobieta prawdopodobnie została także wykorzystana. Policjanci byli zdania, że z dużą dozą prawdopodobieństwa nie był to pierwszy raz, gdy napastnik kogoś zaatakował i że istnieje duża szansa, że uderzy ponownie. Gdy w końcu przeprowadzono wszystkie konieczne badania na znalezionej wcześniej koszulce, okazało się, że znajduje się na niej D N A Morgan oraz jeszcze jedno, obce D N A. Przeszukanie kryminalnej bazy danych przyniosło śledczym jeden pozytywny wynik, który wskazywał, że znaleziono zgodność D N A. Nie było to jednak imię i nazwisko sprawcy, lecz zgodność z próbką, która została pobrana w zupełnie innej sprawie. Była to nierozwiązana sprawa gwałtu z dwa tysiące piątego roku, do którego doszło w mieście Fairfax w stanie Virginia, czyli ponad sto pięćdziesiąt kilometrów od Charlottesville. Potwierdzało to także wstępną tezę funkcjonariuszy, że zabójstwo Morgan nie było pierwszym przestępstwem, którego sprawca się dopuścił. Przypadek z dwa tysiące piątego roku dotyczył dwudziestosześcioletniej kobiety, która w źródłach określana jest jedynie inicjałami R G, z uwagi na to, że kobieta chciała zachować anonimowość. Tego feralnego dnia wracała do domu z zakupów. Było około dwudziestej trzydzieści. W pewnym momencie zauważyła, że ktoś za nią idzie. Odwróciła się i zobaczyła obcego mężczyznę. Zapytała go więc, czy może mu w czymś pomóc, na co on odparł, że czeka na swojego kolegę. Kobieta była przestraszona, ale postanowiła kontynuować swoją trasę. Chwilę później znowu usłyszała za sobą kroki. Nieznajomy zaatakował ją wówczas od tyłu i zaciągnął do pobliskiego parku. Następnie rzucił ją na trawę, usiadł na jej nogach i zaczął uderzać jej głową o ziemię. Kobieta próbowała się bronić. Kopała i okładała go na oślep, ale napastnik był bardzo silny i w końcu chwycił ją za gardło.
Kobieta straciła przytomność. Została wykorzystana i pobita. W trakcie tego ataku na pobliski parking wjechał jednak samochód, który oświetlił miejsce napaści. Agresor uciekł w kierunku drzew. Kierowca zobaczył kobietę, która była pokryta krwią i błotem. Prawdopodobnie uratował jej życie tym, że pojawił się na parkingu w tamtym momencie. Próbował nawet gonić napastnika, lecz bezskutecznie. Mężczyzna zdążył oddalić się z miejsca zdarzenia. Ofiara została przetransportowana do szpitala oraz wezwano policję. Kobieta dość dobrze zapamiętała agresora i na podstawie jej słów sporządzono portret pamięciowy. Sprawca był czarnoskórym, wysokim, dobrze zbudowanym mężczyzną. Miał krótkie włosy oraz zarost. Oprócz szkicu policjanci byli jednak w posiadaniu jeszcze jednego, bardzo ważnego dowodu. D N A sprawcy, które pobrano spod paznokci ofiary. Gdy śledczy odkryli to powiązanie tej starej sprawy z morderstwem Morgan, postanowili zaktualizować portret pamięciowy, biorąc pod uwagę, że minęło już pięć lat, a mężczyzna mógł zmienić fryzurę lub pozbyć się zarostu. I choć rodzice Morgan robili wszystko, aby sprawa ich córki nie została zapomniana, to policjanci znowu utknęli w martwym punkcie. Przez kolejne cztery lata w tej sprawie nie pojawił się żaden nowy trop. W międzyczasie w okolicy zaginęła kolejna młoda kobieta, Alexis Murphy. Rodzice Morgan brali udział w jej poszukiwaniach, starali się wspierać i pomagać rodzinie dziewczyny. Wiedzieli, jakie to uczucie być w takiej sytuacji. I wtedy w dwa tysiące czternastym roku znowu zaginęła młoda kobieta, osiemnastoletnia Hannah Elizabeth Graham. Dla rodzin Morgan i Alexis stało się oczywistym, żeby zaangażować się również i w te poszukiwania. W tamtym momencie rodzice Morgan nie wiedzieli jeszcze, że historia Hanny pomoże w rozwiązaniu sprawy ich własnej córki. Hannah Elizabeth Graham urodziła się dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Reading w Wielkiej Brytanii. Jej rodzice przenieśli się do U S A, gdy dziewczynka miała zaledwie pięć lat. Hannah była bystra, ambitna i pewna siebie. Była uzdolniona muzycznie, grała też w softball i była w tej dziedzinie naprawdę dobra. Do tego jeździła na nartach, lubiła podróże i piesze wędrówki. Jej znajomi twierdzili, że dziewczyna miała raczej cierpkie poczucie humoru, ale była bardzo lubiana i pomocna. Studiowała na drugim roku na Uniwersytecie Virginia w Charlottesville.
trzynastego września dwa tysiące czternastego roku wybrała się ze swoimi znajomymi na imprezę. Był sobotni wieczór. Najpierw bawiła się na domówce, gdzie spotkała dobrą znajomą. To właśnie z nią postanowiła odwiedzić jeszcze jedno miejsce. Tam nie spędziła jednak już wiele czasu. W pewnym momencie postanowiła wyjść i zupełnie sama zaczęła kierować się w stronę centrum miasta. Gdy Hannah nie pojawiła się na spotkaniu z przyjaciółmi kolejnego dnia, a w poniedziałek nadal nie dawała znaku życia, jej znajomi skontaktowali się z rodzicami dziewczyny. Jej zaginięcie zostało zgłoszone na policję. Śledczy byli w stanie ustalić, co dokładnie dziewczyna robiła po opuszczeniu domówki, bo dysponowali wieloma nagraniami z monitoringu. czterdzieści minut po północy Hannah została zarejestrowana przez kamerę przed irlandzkim pubem McGrady's, który znajdował się trochę ponad kilometr od miejsca, gdzie odbywała się druga zabawa. Dziewczyna na nagraniu wyglądała na pijaną. Następnie podobno próbowała wejść do tego lokalu, ale nie została wpuszczona przez ochroniarzy. I na kolejnym filmie można zobaczyć, jak dziewczyna odchodzi. Następnie pięć minut przed pierwszą w nocy Hannę uchwyciła kamera przed stacją benzynową. Widać, jak dziewczyna biegnie. Choć to wideo wygląda dość niepokojąco, to nie wydaje się, żeby kobietę ktoś śledził. Dziesięć minut później Hannah przechodzi obok pizzerii, niedaleko galerii handlowej w centrum miasta. W tamtym momencie dziewczyna wysłała także wiadomość do swojej koleżanki. Napisała, że się zgubiła i że będzie próbowała odnaleźć miejsce imprezy. Na nagraniu z okolic restauracji można jednak dostrzec, że po drugiej stronie ulicy idzie mężczyzna, który w momencie, gdy dostrzega Hannę, to zawraca i zaczyna za nią podążać. W tamtej chwili idzie około dwudziestu do trzydziestu metrów za nią. Kolejna kamera, która znajdowała się przed salonem jubilerskim, nagrała, jak Hannah idzie już razem z tym mężczyzną. Nieznajomy obejmuje dziewczynę w pasie. Para była później widziana około pierwszej trzydzieści, drugiej w nocy w pubie o nazwie Tempo. Siedzieli razem przy barze, a mężczyzna postawił Hannie drinka. Świadkowie zeznali, że Hannah sprawiała wrażenie, jakby wypiła za dużo, a tajemniczy nieznajomy cały czas ją obejmował, ale nie wydawał się być szczególnie życzliwy. Ostatni raz Hannah była widziana żywa, gdy stała przed pomarańczowym samochodem właśnie z tym mężczyzną i powiedziała, że nie wsiądzie z nim do auta.
W poszukiwania Hanny zaangażowało się wiele osób. Szukali jej znajomi, studenci uniwersytetu, na który dziewczyna uczęszczała, oraz okoliczni mieszkańcy. Było to jedno z największych poszukiwań w historii Virginii. Sprawa stała się także bardzo głośna i była żywo dyskutowana w mediach społecznościowych. Rodzice Hanny zwrócili się z apelem o pomoc w odnalezieniu córki. Gdy funkcjonariusze dotarli do nagrań z monitoringu, tajemniczy nieznajomy stał się oczywiście ich głównym podejrzanym. Wkrótce śledczy byli w stanie go zidentyfikować, bo anonimowy informator skontaktował się z nimi i podał jego pełne dane. Okazało się, że podejrzanym był trzydziestodwuletni Jesse Leroy Matthew junior Jego nazwisko szybko przedostało się do mediów i o dziwo mężczyzna sam zgłosił się na posterunek i poprosił o prawnika. Odmówił jednak składania wyjaśnień. W związku z tym, że funkcjonariusze nie mieli żadnych podstaw, aby go zatrzymać, postanowili puścić go wolno i obserwować dwadzieścia cztery godziny na dobę. Kilka godzin później mężczyzna zabrał samochód swojej siostry i jadąc coraz szybciej i szybciej zaczął uciekać z Charlottesville. Niestety w pewnym momencie zupełnie zniknął z oczu policji. Gdy ta informacja pojawiła się w gazetach, ludzie byli oburzeni. Zastanawiali się, jak policjanci mogli zgubić trop w odniesieniu do głównego podejrzanego w sprawie morderstwa. Śledczy szukali wtedy już nie tylko Hanny, ale także Jesse'ego Matthew. Gdy bliscy mężczyzny dowiedzieli się, że jest on poszukiwany, byli w szoku. Wszyscy uważali go bowiem za bardzo łagodnego człowieka. Mężczyzna całe życie mieszkał właśnie w Charlottesville. Uwielbiał grać w futbol i jako wolontariusz prowadził szkolną drużynę w lokalnym liceum. Był godny zaufania i wszyscy go lubili. Pracował w szpitalu uniwersyteckim i zajmował się transportem pacjentów. Co prawda był dość cichy i czasami społecznie niezręczny, ale z chęcią każdemu pomagał. Z drugiej strony miał też na swoim koncie dwa incydenty. W latach dwa tysiące do dwa tysiące dwa, gdy uczęszczał do Liberty University, został wyrzucony z drużyny futbolowej, bo wyszło na jaw, że wykorzystał jedną ze studentek. Dziewczyna nie chciała wnosić żadnych zarzutów przeciwko niemu, więc policja nie przeprowadziła w tej sprawie pełnego dochodzenia, a niedługo po tym Jesse zrezygnował ze studiów w tej placówce.
Następnie przeniósł się na uczelnię imienia Christophera Newporta, z której również odszedł, kiedy pojawiły się względem niego zarzuty o molestowanie. Mężczyzna nigdy nie został formalnie oskarżony w żadnym z tych przypadków. Później zatrudnił się jako taksówkarz. W dwa tysiące dziewiątym roku, gdy zaginęła Morgan Harrington, nadal pracował w tym charakterze. Spekulowano więc, że skoro Morgan szukała transportu po opuszczeniu koncertu Metalliki, to może natknęła się wówczas właśnie na Jesse'ego i nawet nie pomyślała, że mężczyzna może być niebezpieczny. W końcu wsiadła do taksówki. Znajomi Jesse'ego wspominają jednak, że po zaginięciu Hanny Graham mężczyzna zaczął się dziwnie zachowywać. Spóźniał się do pracy, był zamyślony i wprost mówił, że nie czuje się najlepiej. Niektórzy świadkowie widzieli także, że miał opuchniętą twarz i narzekał na ból zęba. W końcu przestał odpowiadać na telefony i praktycznie nie wychodził z domu. Po ucieczce zdjęcie Jesse'ego Matthew pojawiło się w wiadomościach w całym kraju i w końcu mężczyzna został zauważony przez pewną kobietę na plaży w mieście Galveston w stanie Teksas, czyli ponad dwa tysiące kilometrów od Charlottesville. Mężczyzna rozbił sobie tam namiot i gdy zauważył kobietę w samochodzie, pojechał w jej stronę i zatrzymał się obok niej. Ona natychmiast go rozpoznała i zadzwoniła na policję. Co więcej, cały czas go obserwowała i nie odjechała, dopóki Jesse nie został aresztowany. W jego samochodzie znaleziono mapę Meksyku, więc mężczyzna prawdopodobnie właśnie tam się kierował. Po zatrzymaniu Jesse nadal nie współpracował z policją i wciąż milczał. osiemnastego października dwa tysiące czternastego roku na terenie opuszczonej posiadłości, około ośmiu kilometrów od miejsca, gdzie cztery lata wcześniej odnaleziono ciało Morgan Harrington, odkryto również zwłoki Hanny Graham. To miejsce znajdowało się też zaledwie kilka kilometrów od domu Jesse'ego Matthew. Samochód oraz mieszkanie podejrzanego zostało dokładnie zbadane oraz przeszukane. Mieszkanie nawet dwa razy. W aucie mężczyzny oraz na szortach, które policja zabezpieczyła w jego domu, znaleziono D N A Hanny Graham. Dodatkowo D N A pobrane z drewnianej końcówki do papierosa wielokrotnego użytku, której Jesse używał, odpowiadało materiałowi genetycznemu znalezionemu na koszulce, którą miała na sobie Morgan Harrington w dniu koncertu, czyli koszulce zespołu Pantera, oraz materiałowi genetycznemu, który został pobrany w sprawie gwałtu z dwa tysiące piątego roku. W końcu śledczy posiadali więc wystarczającą ilość dowodów, aby oskarżyć Jesse'ego Matthew o morderstwo Hanny Graham, Morgan Harrington oraz postawić go przed sądem w starej sprawie z dwa tysiące piątego roku.
Mężczyźnie groziła kara śmierci. Jessie Matthew nie przyznał się do winy. W pierwszej kolejności rozpoczął się proces w sprawie gwałtu na kobiecie określanej jako R G. Ofiara pochodziła z Indii i krótko po ataku wróciła do swojej ojczyzny. Kobieta nie była pewna, czy w ogóle chce zeznawać w tej sprawie. Obawiała się momentu, kiedy znowu zobaczy swojego napastnika oraz przerażało ją to, że będzie musiała po raz kolejny wrócić myślami do tego okropnego wieczoru i strasznych wspomnień. Ostatecznie jednak zdecydowała się zeznawać i po długiej podróży pojawiła się na sali sądowej. Ze szczegółami opowiedziała, przez co przeszła i nawet po dziewięciu latach widać było, że kobieta nadal bardzo to przeżywa. R G ani razu nie spojrzała w stronę oskarżonego, za to on cały czas się jej przyglądał. Podczas rozprawy zeznawał także mężczyzna, którego pojawienie się na miejscu zdarzenia prawdopodobnie uratowało kobiecie życie. Mark Castro, bo tak nazywał się ten świadek, oznajmił, że tego dnia miał obejrzeć się ze swoim znajomym galę boksu i to dlatego w ogóle wtedy tam pojechał. Przyznał, że stan, w jakim zastał kobietę, był bardzo poważny i jego zdaniem niewiele brakowało, aby R G straciła życie. Jego zeznania wskazywały więc na to, że intencją Jesse'ego nie było jedynie wykorzystanie kobiety, lecz można już mówić o usiłowaniu zabójstwa. Ostatecznie Jessie Matthew zdecydował się skorzystać z doktryny Alforda. W takiej sytuacji oskarżony nie przyznaje, że jest winny, ale przyjmuje, że istnieje wystarczająca ilość dowodów, aby zapadł wyrok skazujący. Finalnie mężczyzna został skazany w sprawie R G na trzy dożywocia. Proces w sprawie Hanny Graham był wyznaczony na lipiec dwa tysiące szesnastego roku, a w sprawie Morgan Harrington na wrzesień. Jednak już w marcu Jesse przyznał się do obu tych morderstw w zamian za złagodzenie kary w postaci odstąpienia od kary śmierci. Zamiast tego mężczyzna dodatkowo otrzymał cztery dożywocia bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. W sumie został więc skazany na siedem kar dożywotniego pozbawienia wolności. W dwa tysiące dziewiętnastym roku u Jesse'ego został zdiagnozowany nowotwór jelita grubego. Rok później mężczyzna został przeniesiony na oddział zamknięty w szpitalu, gdzie jest poddawany leczeniu. Gdy podczas rozmowy telefonicznej dziennikarka C B S zapytała go, czy żałuje on popełnionych czynów, odpowiedział, cytuję: Nie sądzę, abym mógł teraz odpowiedzieć na to pytanie zgodnie z prawdą, może w przyszłości podczas innego wywiadu. Rodzice Morgan założyli fundację o nazwie Pomóż uratować następną dziewczynę.
Organizacja współpracuje z kampusami uniwersyteckimi oraz z organami ścigania w zakresie działań prewencyjnych, które mają zwiększać bezpieczeństwo młodych kobiet. Nieczęsto natrafia się na sprawy, gdzie rodziny, które dotknęła tak ogromna tragedia, które straciły kogoś bliskiego, jednoczą się, gdy ginie kolejna osoba. Wspominałam Wam wcześniej o zaginięciu Alexis Murphy. W tej sprawie Jessie Matthew także był brany pod uwagę, ale ostatecznie okazało się, że sprawcą był ktoś inny. Myślę jednak, że tę historię opowiem Wam już innym razem. I to już wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was interesujący. Dziękuję moim patronom za wsparcie, a wszystkim Wam za wysłuchanie. Dzięki i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się ciepło. Pa!